Się macie tutaj z tej strony Sonic Wariat. Przedstawiam wam bardzo ciekawy koncept, ponieważ nudzi mi się dzisiaj, więc postanowiłem sobie, że pokażę wam przede wszystkim mój Sonika jeden, taki dziwny wytwór muzyczny, ponieważ tutaj w sound teście można się nieźle bawić. E, tak więc musimy pozmieniać oczywiście e, sound test, ponieważ chcę wam coś pokazać bardzo fajnego. E, nudziło mi się i e, sobie tutaj szalałem z efektami dźwiękowymi. Oczywiście robiłem to dla e, rytmu, żeby przetestować, jak potrafię być uzdolniony dźwiękowo, i powiem wam, że tu wyszło e, bardzo dobrze. E, tyle, że przy niektórych mogę się od razu kopnąć, tak więc yy, wydaje mi się, że będę musiał wy- wycinać ten materiał. Nie wiem, czy on będzie w miarę taki ok, ale no, jeżeli wam wpadnie do gustu, to oczywiście dawajcie znać. Ja z pewnością yy, będę mógł więcej robić takich jaj, bo no, są te, no, takich sound testów e, takich dźwiękowych jest więcej w grach, tak więc można się bawić. Natomiast ja dzisiaj przed wami chcę pokazać, nie wiem, szesnaście takich rytmów. Właściwie one są podobne, nawiązują do siebie, ale przy tym jak piosenka, znaczy przy tym jak efekt wygląda, yy, kurde, przy tym jak efekt dźwiękowy wygląda, no to jest, to naprawdę można stworzyć fajną, fajny remix z Mega Drive'a, więc yy, można się bawić. Położę sobie cool spota, bo sobie dzisiaj trochę, no nie grałem właściwie, bo tam tylko testowałem, czy, czy działa Sonic and Knuckles. Działa skubany. Ale dobra, to już nie na ten czas, widać, że mi bateria siada, ale tam coś tam najpierw nagram początkowo, a potem dogram i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, więc tak, najpierw będzie pierwsza nutka i zobaczymy, jak to będzie szło. Może być? Jeszcze raz. Mogę to walnąć jeszcze raz, tak żeby było jeszcze bardziej słyszalnie. Czekajcie, wezmę na dwunastkę. Jeszcze raz. Jeżeli chcecie więcej posłuchać, oczywiście piszę w komentarzach, ja zrobię, ja zrobię kolejny filmik i mogę zrobić taki pięciominutowy loop tej nuty bez przerwy powtarzającej się i można się bawić.
Takie rzeczy też można zastosować. Ok, idziemy do A C i zobaczymy. Też takie jaja. Albo tutaj mam już em, takie małe polecenie, ale dobra. Widzicie? Takie jaja można tu robić. Dosłownie jest zabawa przy tym. No to jest lepsze niż zabawa w online. Nie wiem, w G T A pięć na przykład, bo to człowieku tam to masakra jest miejscami. Albo czekajcie, jaki był ten taki klakson samochodowy najsłynniejszy? Takie jaja też można robić. Dobra, jedziemy dalej. B pięć. Takie coś można zrobić, albo to. Albo też takie coś. Na przykład. Co nam pozwala normalnie, kurna, Mega Drive, to sami słyszycie, to jest zajebiste. Czekajcie, co my tu mamy. To sam wymyśliłem przed chwilą, tak więc to było coś nowego. Kurde, coś tu z dźwiękiem jest nie tak, zaraz, moment. I taki rytm można też robić, albo coś takiego.
Coś takiego, albo zaraz C zero, o, to będzie dobre. Albo czekajcie, co innego, bo tu nie wychodzi mi za bardzo. Albo czekajcie, C cztery będzie dobre. To już sam wymyśliłem tak, więc brawo dla mnie. Albo C pięć, jeszcze może takie coś? Czekajcie, jak to teraz wyglądało? Nie, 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 moment. I teraz mi się już popierdzieliło totalnie. Mam tu rozpisane, żeby szybko wcisnąć sześć razy i pod koniec zostawić. No dobra. Hmm. No i widzicie, to jest właśnie praca muzyka, który mo- może, może się popierdzielić. No nie, więc to jest taka moja lista.